Mamy tu kursor dziesiątkę, to jest IVECO Stralis. Teraz przy nim jest parę ważnych rzeczy, o których ludzie zapominają. Przede wszystkim ten filterek jest bardzo ważny. To jest filtr powietrza, który steruje turbiną. Tu jest z przodu zaworek. On ma bardzo ciasne pasowania i łatwo się zanieczyszcza. Jak tego nie zmieniamy, to później właśnie pada sterowanie turbiną. I o nim trzeba pamiętać, grosze kosztuje, ważna sprawa. I później są na przykład gubienia mocy, czeki i inne duperele i nikt nie wie, o co chodzi. Tego warto. Jeszcze jedna rzecz, jaka tu jest, to tu z tyłu jest filtr odmy. Też na przeglądach rzadko to wymieniają. A jego powinno się wymienić. Wtedy silnik ma lepiej oddychać i nic się z nim nie dzieje. Zaraz pokażę wam go z drugiej strony, jak on wygląda. Bardzo udana konstrukcja, mocna. Generalnie milion to dla niego nie problem. Nic się w nich nie dzieje. Oprócz tego, że elektronika wariuje, kable gniją, no i ramy. No a tu teraz wszystkie samochody z gówna są klejone, a nie z metalu. Dobra, przejdziemy na drugą stronę. Tak wygląda z drugiej. Jest turbinka, prawie jak w Passacie, w AWX-ie, tylko 6 razy większa. No co z ciekawostek. Takich, co pasek jest chyba 7 czy 8 PK, jest bardzo szeroki, tam widać. Układ pasowy jest jebutny. Zresztą widać, że jest kiepski pasek do wymiany. No, silnik ładny. Nie spojrzałeś, Marek, ile on ma przelotu?
Nie.
O, może napiszę w ciągu filmu. Tu na górze macie ile przejechane. Tu jakiś tam wyciek, a nie, to spod podstawy filtrów. Właśnie, o, ciekawostka, są dwa filtry oleju. Dzięki temu można wydłużyć przebiegi między zmianami. No i nie wchodzi 10-15 litrów, tylko 30. Że ten olej może sobie pochodzić dłużej, a nie tak jak mamy long life, na przykład Ducato 3-litrowym 48 tysięcy, gdzie wchodzi 7 litrów oleju. Także to nie ma prawa działać i być dobrze.
Skrzynie kiedyś były problematyczne, bo woda się zbierała i dziura się robiła na wylot w obudowach. Zmienili materiał, już to się nie dzieje. Już. Tak wygląda silnik w Stralisie. Tam sobie grzebie. Sprzęgło też jest fajnie, bo jest magnetyczno-pneumatyczne wiskozy. Znaczy wentylatora, bo to nie jest wiskoza, tylko to jest Barufaldi. Jest dziurka. W przypadku awarii możemy sobie wkręcić śrubkę i zablokować. Tam jest, jak obkręcimy. Że też ciekawy patent. Pomyśleli o tym Włosi. Co im się rzadko zdarza. To jest obudowa termostatu i jest odpowietrznik. Ale odpowietrznik jest do ropy, a nie do płynu chłodniczego. Też taka ciekawostka. Jak wymieniamy filtry, to tu odpowietrzamy z przodu silnika. Często jak ktoś spieprzy montaż termostatu, to jest później ropa w układzie chłodzenia. A to są takie ciekawostki, które wychodzą. Jak jest na przykład retarder, to też tu termostat jest, a nie tam. To taka też różnica. Ten jest z retarderem, bo rury schodzą, czyli termostat ma tu. A tak silniczek wygląda od spodu. Mały rozruszniczek. Jest naprawdę malutki, jak na takie auto. Tu mamy wtryskiwacz AdBlue. Widać mocznik wychodzi na zewnątrz. Takie kryształki się robią z mocznika. Jest coś tam nieszczelne. No i tu mamy te dwa filtry wspomniane wcześniej. Tu jest komputer silnika, od razu z chłodnicą paliwa. Jest przykręcany do chłodnicy paliwa. Mam zespół pomp. No i tu skrzynia. Wysprzęgnik pneumatyczno-hydrauliczny. Nie, ten jest pneumatyczny już tylko. Oszukałem. No i co mamy tu? Retarder. Chłodnica retardera. Jak to wygląda? Zbiorniki. Będzie kiepsko widać. Tylne zawieszenie jest tak skonstruowane. Wał dosyć krótki, jak to w ciągniku.
Jest tłumik z wtryskiem AdBlue, filtr powietrza, przedni zawias z delikatnym luzem na końcówce. Się uda. Za słaby sprzęt mam, ale jest luz, bo sprawdzaliśmy. Tu widać ten mocznik. Tam sobie Marek grzebie. Bo to on go robi, ja go nie robię, ja tylko podszedłem i bzdury pieprzę.
Jak zwykle.
<laughs> Tak wygląda od tyłu. Jakby to nie zabrzmiało. Jest ważne, żeby to sprawdzać, bo się kiepsko prowadzi. Jest ten sworzeń wyrypany. Mamy siodełko. Tu siedzi osuszacz. Główny zawór. Tam siedzi komputer ramowy tylny. To co widać tu. Też często gnije, jest problem. Tu ten zestaw bezpieczników gnije. Hebel pod ADR z wyłącznikiem. Też lepiej go nie dotykać, bo się może nie włączyć. No, tu miał jakieś pompy, widać, to jakieś specjalne kiedyś było, bo zostały mocowania. Tego nie ma normalnie. Także coś to kiedyś było dziwnego. Na pewno niezwykły ciągnik, tylko miał jakąś pompę zamontowaną. No i tu krateczka. Tu siedzi cały sterownik AdBlue tą osłoną. Go chyba tam widać. Nie. Tutaj te dwie wtyczunie. A pod spodem od dołu jest filtr przykręcany, także żeby wymienić filtr, to będziemy wszystko rozpieprzali. I tyle ze Stralisa 420 Euro 5. Tu Marek sobie podgląda. Tą ośkę się smaruje, żeby się nie zacierała. Jest kalamitka. Samozwrotniczki. Tu zaślepka Marek wypchnęła się ze zwrotnicy, z kalamitki.
Patent do poziomowania kabiny. Może być. Działa. Tu pewnie dosyć długo już działa. A tak wygląda odma tutaj do tego Stralisa. No tu z tyłu idzie. Tam się dekiel zdejmuje. No i to jest taki filtr jak powietrza. Zaraz chwilę, otworzę. O, taki jak powietrza. Tym dajemy do zewnątrz. To jest po to, żeby nie wypchnęło. Znaczy, oryginał. Ładny niebieski tuningowy kolor. Także jak robicie Stralisa, macie jakiś przegląd albo coś, to nie zapominajcie o odmie. Koniecznie wymieniamy, wtedy silnik zrobi milion i nie będzie ciekł. To są jeszcze uszczelki, które tu wchodzą. I tyle.